Siemanko, nowy rok, nowy ja. Postanowiłem, że dzisiaj nagram dla was vloga. Mam dzisiaj dzień montażu, kilka fajnych filmów. No i zobaczycie część dnia, jak wygląda dzień montażysty. Jedziemy. Ale najpierw, najpierw lecimy na kawkę. Nigdy nie wiedziałem w sumie, czemu ja tych vlogów nie robiłem, ale wydaje mi się, że to jest jednak taki element perfekcjonizmu, że jeżeli nie zrobię tego wideo idealnie, to znaczy, że ono nie będzie dobre. Znaczy w moim rozumieniu, bo wiem, że na pewno tak nie każdy patrzy. No zarąbiście. <laughs> No, no, początkowy vloger, bardzo mi się podoba. Ale vlogowanie nie jest takie proste. No ale to, co jest tak naprawdę idealne, jest dość mocno subiektywne, więc lecimy. E, właśnie zabieram się za montaż filmu historii e, dla marki Jolasz. Robimy taki trzyminutowy film, w którym opisujemy to, w jaki sposób jedna z instruktorek doszła do tego miejsca, gdzie jest dzisiaj. Muzyka tak naprawdę jest połową całego doświadczenia oglądania filmu. Kiedy są dobre nagrania, ale muzyka nie pasuje, to oglądający może stwierdzić, w sumie to nie do końca czuję cały koncept. Więc y, tak bardzo istotny jest wybór muzyki. Ja korzystam z Artlist. Aktualnie wybrałem trzy utwory, które będą pasowały. Sam film ma mieć docelowo trzy minuty, także myślę, że z tych utworów potrzeba z pięć, także jeszcze dwa kolejne. Mała podróż w czasie, właśnie skończyłem montaż filmiku dla Michaliny. Podsumowując, muzyka to jest połowa całego doświadczenia oglądania, także warto wybrać ją jak najbardziej odpowiadającemu klimatowi tamtego klipu. W kolejnych vlogach będę wam pokazywał więcej takich szczegółów, więc do zobaczenia w kolejnym.